Nagrywa się? Nagrywa. Dobra. Tak więc, kochani, witajcie w kolejnym odcinku C S-owych wyzwań, w których to wy decydujecie, co będzie w następnym odcinku. Tak więc, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zasubskrybujcie go, jeżeli macie jakiś pomysł na wyzwanie, piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie mieć wpływ na głosowanie, zapraszam na Discorda, link w opisie. W tym tygodniu sami zagłosowaliście na, na zmianę czułości w myszce. Zaczniemy od jeden zero, żeby było tak jakoś, a, jakiś podkład i będziemy ciągnąć się w górę co zero dwadzieścia pięć. I dostaję masę zaproszeń, sądzę, że oni będą źli, ale, ale dobra, dołączę. Dołączę, oni też nie mają rank, Od, odakceptuję wszystkie pozostałe. Nie wiem, kim wy jesteście, ale zacznijmy od równego sensitivity jeden zero, żebyśmy mogli. Mamy, mamy dostępność do tysiąca, więc sądzę, że się, się uda. Mikro jest, jazda. No to jazda. <coughs> O kurde, ja z G trzy. <coughs> A po co piszesz to? U, ptaszek. U, generator pochwał. Jakim cudem ja mam tutaj pięć, kogoś chyba tutaj. Komuś się definitywnie nudziło, jak grał ze mną. Searching for players and servers. Co gramy? Mirage. Wow, <laughs> kochani, to jest dopiero zaskoczenie. Ten tydzień był taki troszeczkę inny, dlatego odcinek nagrywam sam, ponieważ mogę z kimś faktycznie zagrać, ale wyzwania bym tak zbytnio nie zagrał, ponieważ nie mielibyście jego ekranu, a tutaj chodzi o to, aby spełnić wyzwanie od początku do końca. Dlatego wyzwanie z broniami z chęcią z wami mogę zagrać, ale już takie wyzwania jak zmiana rozdzielczości czy zmiana sensitivity pasuje zagrać samemu. Więc akceptujemy i zaczynamy tą całą paraolimpiadę. O nie, mam M cztery M cztery. Dwa wyzwania temu Durex nas uratował, życzył nam dobrze, więc będę miał M cztery jeden S, ponieważ będzie nas chroniło. No weź we mnie! Chłopie, zwolnij. Ktoś tam opuścił mecz i będzie trzydzieści minut banika. Ale chwila. On dołączył i opuścił mecz, to okej. Okay. Um, chyba nie uznał mnie jako przeszkodę. Ten to też jakoś tak zabawnie. <laughs> Bo nie, strzela do mnie. I mnie zabił. A tamten mnie w ogóle z Glocka zabił. Ja mam skipnę to. Jak się zacznie, to to wam pokażę. Uff, to chyba podpada pod to, żeby wrzucić w odcinek. Stresujące sytuacje na rozgrzewce. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Co za... Co? Mecz został anulowany, ponieważ gracz nie dołączył. Został permanentnie zbanowany na serwerach C S G O. <laughs> <laughs> Zaczyna się świetnie. Super. Ukraina to nie. Rosja to też zbytnio nie. Polska. To chyba ci sami nawet. O nie, to nie ci sami. A nie mają konto Prime, ja nie mam. Dokładnie. Tylko on ma konto Prime. Trochę mu współczuję. Jakie mapy, jakie mapy. No dobra, czego ja się spodziewałem właściwie. Co tym razem mecz się zacznie? COVID dziewiętnaście dołączył do drużyny terrorystów. No nie spodziewałem się inaczej. Navi COVID dziewiętnaście. Trochę zabawne. Jak na pierwszy raz wie, że kupować kamizelkę trzeba. Tak samo jak i świr. Co za trole. Świry z nich, świry.
Gramy z goldami.
No!
Nie drzyj ryja.
<laughs>
Ty nie żyryja, re!
Muszę ściszyć mikrofon.
Ten co awczy.
Co to było? Co to było? Dobra, zaczynamy od jeden zero, tak jak mówiłem i było wam pokazane. I co zaraz mi konekta wyjadą, bo nikt nie patrzy.
Są B?
Kurde.
Tak, dwóch. Ale nie wracać. Jeszcze. Ta bomba, dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Musisz wszystkich zabić.
Ale chłopaki, jakoś terrorystów nie widać. O, wbili, ale z oczekiwaniem jakimś długim.
O, bania siadła.
Dobra.
Dawać na B.
Ławka.
Paga kart leży.
Co?
Co?
Leżę.
Cicho pierdziele. Już myślałem, że będzie dead.
Essa City.
Cheats.
Nie wiem, już w pierwszej rundzie.
R S zdobył jednego fraga i już cheaty. Cheaty. A drużyna jedyne co może mieć to jakiś mikrofon z mikrofalówki wzięty albo z kalkulatora. Chociaż od kiedy mikrofalówka ma mikrofon, a co dopiero kalkulator. Taka cisza spokojna.
Ktoś B? O, o kurde. Kurde.
No, to będzie B.
A ci panie wywalił. Patrzymy plecy.
Jak mnie słychać? Tylko się tak pytam. Lepiej?
Dobrze, dobrze.
Ale timing.
Jeden jest spawn.
Ty no ale nie wszyscy B. Chyba.
W tym problem właśnie. Dobra, mamy go, ale mamy dwadzieścia pięć H P.
Dwóch jest y, na spawnie.
To mi się nie podoba.
Aparty. Na B.
Y,
Bomba.
Par.
idź na A, y, ja idę od y, pałacu sprawdzić.
Idź na... To był ten?
No co jest?
To był ten, bo szedł szybciutko, nie? Hopsik. I lecimy na B. I tutaj czyściuteńko, więc wyjmujemy pistolet i pewnie umrę, jak wyjdę na shorta, więc przynajmniej zróbmy coś, co się da.
Tu po prawej jest od razu.
Nie, kurde, na aucie jeszcze był. Sensitivity jeden dwadzieścia pięć.
Albo nie.
Ja palę apart.
Ale w młotów mu wleciał.
Ale ja mam przypał, nie?
O,
Bo mam
Dobra, defuzuj.
dało mi się.
dużo pingu. Laguje mi.
Young masz trzydzieści.
No odsuń się, jak się laguje. Defa mam.
Mi nie laguje, to nie ja. Nie ja.
Masz defa? Ty nie pokazujesz, bo nie masz defa. Miałeś defa czy nie?
Nie miał.
A mi pokazuje, że ma nad jego głową. Pokazywało.
To dziwne. To dziwne.
Aha.
Bierzcie przez pół te tabletki, koledzy.
Może, że defuje, chuj wie.
Bo...
No, bardziej chyba o to, że defuje chodziło.
X D.
Ale trzymam to. O, mogę go obracać. No to spin bocik activated. Nieważne. <laughs>
Jeszcze W H się dobrze nie wkręciło.
Co?
Aimbot też się zacina.
Nie mam pytań chyba? Dobra, wygląda na czysto. Ja na wstecznym skakać nie umiem, więc taktyczny flash.
Bo chyba
To nie wyszło jak chciałem. Ała, skrzywdził mnie. Skrzywdził moje uczucia.
ten, co na pałacach kampi.
Dobra. Udało się go zdjąć.
B, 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 B.
B, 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 b. Korpsman jestem. Nowym chyba rodzajem. Leciutko bity w okienku. Macie bombę, bardzo dobrze, kochani. Na wszelki wypadek. Bo każda śmierć jest tutaj na wagę złota. Tu fartownie go zabiję, nie będę kłamał.
Pilnujemy paki.
Takie jest zamierzenie. <laughs> Weźmy akacza, będzie mocne, mocniejsze dupnięcie przeciwnika. Oj, zapomniałem, że ogień pali. O W H, please.
Semka.
Dobrze, potem wyłączymy W H. Po co timeout?
Dajcie szybko F jeden.
Mm, mm, mm.
Za późno.
No to dobra.
Hmm, no to dobra, no ja sam chciał.
A co grasz na haksach, że chcesz...
<laughs> Czyżby trzeba było kogoś tutaj reportować? Jeszcze jeden. Kurde, <laughs> nice. A tylko Wida zabiłem. Widziałem go, widziałem go. A mi z deagla walił. pięćdziesiąt mniej.
Mówiłem, żeby dać timeout.
I jedziemy dalej. dwa D D,
Ale po co?
No nie widzisz, co się stało, gościu wyszedł, wyszedł.
czyli dwadzieścia pięć, zero pięć.
Wampiry. Yy.
A to nie jest ten sam typ.
Za, za rejdzie.
A.
Ty, ale...
Skupcie się na grze, ludziska.
Dobra, jak do siebie trzeba. Masło.
Nice.
Zresztą prawie chłopa nie widziałem, tak by the way.
Czemu on się tam patrzy, widzieliście?
Ostatni jest w apartach. Dobra, defuzuj.
Ten R. Coś mi nie pasuje.
Ale co ty robisz? Tak zawsze, tak zawsze jest. jest.
Ale mi potem to chyba cheaterów będzie dobierać do meczy.
O co chodzi?
No ma trochę rację.
Chodzi, że ty podobrze gra i go już reportują.
Ale flash.
Ja miałem tak, że no skrzydłem się chłop normalnie odpalił, nie?
Ale co?
Spinbota sobie włączył, bo go zabijałem.
Ludzie nie umieją przegrywać.
No, psycha siada.
Nie wszyscy. Nie wszyscy, to się zgadza.
Pałac jeden.
Jak przegrywają, nie? To zawsze wołam akurat.
O kurde.
<laughs>
Dobra, spróbujmy na blisko.
Chillo jak chuj.
I pożałowałem tej decyzji od razu.
Czemu wszyscy rotnęli z B? Come on, come on.
No nie wiem, myślałem, że to żarty.
Czyli teraz siedemdziesiąt pięć. Nie podoba mi się mój rush.
Ja idę na B.
To jest coraz gorzej.
Na czas gra.
Na czas! To nieźle na czas.
Ale wygraliśmy.
No, co ty p***olisz w ogóle?
Tak, bo jesteśmy antyterrorystami. Jak minie czas, to my wygrywamy.
Wow. Prze...
Którą?
jesteś.
Popłakałem się, nie żartuję. No, <laughs> sobie dupę.
Po chuj tu.
O nie. Ja nie mówiłem sobie, jak ja nie lubię takich blokerów. Nie. Jesteśmy na dwójce, cztery dedy, cztery dedy. Oj, chyba on ma większe sensitivity niż ja na razie.
Żartuję.
Jak go zabił.
Stójcie.
B czyste, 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 czyste.
Dobre zagranie z Mołotowem, ale nie do końca chyba tak chciałeś, nie?
Na A.
Jemu to lepiej wyszło.
Jeden jest y, od spawnu C T K przy boksach.
No nie widziałeś go? Co za fiolet? Co za typ. Dobra, chyba z nimi trzeba troszeczkę inaczej, bo oni zabawniej grają. A ja raszuję, jak to zwykle bywa na tych odcinkach, żeby jakaś akcja się działa, a nie było nudno. No, raszowanie nie idzie mi za dobre. Patrzcie, jakie sensitivity dwa. Nawet nie macham całą myszką. Co się po całej pokładce jeszcze nie jadę, a robię z trzysta sześćdziesiąt.
Który zaraz któryś się pewnie odpali.
Tak, któryś z was pewnie, nie? Co jest?
No, akurat ty.
O, no i świetnie.
Z Zeusem walnął.
trzydzieści minut.
Jezu, to sensitivity, aha.
Są tu?
Są granaty przynajmniej.
Mid. Dawaj pomarańczowy.
Mit, jesteś pewien? Daję ich, daję, jadę, jadę.
Idę na mida.
Help me! Ginę.
O, teraz ja ci zrobiłem plecy. Parówko.
Under. Czy to?
<laughs> Dobra, sensitivity dwa to już jest naprawdę poważny problem <laughs> dla mnie.
Dajcie coś za listy.
No, no, przydałoby się.
O, kolejny opuścił.
Czaty od pierwszej rundy takie same.
Dobra, to chyba nawet będzie łatwiejsze
Na B się totalnie nic nie dzieje.
Chodź ze mną na A.
wyzwanie.
Chodź ze mną na A. I patrz w pałac na schodach.
Kto ma z tobą iść?
Nie idę.
Ten co chce zabić.
No nie.
Co?
Dobra. G G.
Poddali się.
Dawajcie jeszcze jeden.
Dobra, gra- dodajcie mnie, gracie.
No. Nie, nie, nie wychodź z lobby, nie wychodź z lobby po prostu.
Zaraz będę.
Po prostu.
<laughs> Okej, okej, okej.
Życie, zaraz będę, dwie minuty.
Dostaliśmy prawie rank upa, zabrakło jedenaście expa. Kochani, to był krótki odcinek, ale tak jak wam mówiłem, jedno wyzwanie, jeden turniej, żeby nie przedłużać i nie robić zbytnio długich odcinków, bo następny turniej może trwać nawet sześćdziesiąt minut, tak więc cóż, to na tyle. Jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach. Rozpatrzymy wszystkie, jakie się tylko da. I pozostaje mi tylko się pożegnać, więc do zobaczenia w następnym odcinku i na razie, cześć!